Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Sportowe Ciekawostki. Jak zwykle na wstępie chciałbym was zachęcić do zostawienia subskrypcji i łapki w górę, a teraz już nie przedłużając, lecimy z tym koksem. A w dzisiejszym odcinku Agnieszka Korneluk, nie do końca rozumiemy, jak wiele zrobiliśmy. Polki po raz pierwszy w historii stanęły na podium Ligi Narodów. Nie wiem jak, ale udało nam się wygrać tego tiebreaka, powiedziała środkowa Agnieszka Korneluk. Wcześniej przez sekundę wydawało się, że Amerykanki wyrwą nam ten medal. Zachowałyśmy zimną krew. Nie wiem jak, ale udało nam się wygrać tego tiebreaka, powiedziała Agnieszka Korneluk. Siatkarki reprezentacji Polski zostały jedną z rewelacji Ligi Narodów. W turnieju finałowym w Arlington potwierdziły dobrą dyspozycję z fazy interkontynentalnej, kończąc go z brązowym medalem. Jest to historyczny krążek, po raz pierwszy wywalczony w zawodach rangi światowej od 1968 roku. To ogromny wyczyn. Żadna z nas nie ma w dorobku takiego medalu i żadna nie pamięta takiej Ligi Narodów, czy nawet wcześniej, gdy rozgrywki nazywały się World Grand Prix, by grać na tak dobrym poziomie i umieć pokonać światowe potęgi. Wydaje mi się, że jeszcze chyba nie do końca rozumiemy, jak wiele zrobiliśmy, powiedziała środkowa Agnieszka Korneluk. Idą w dobrą stronę. Mecz o brąz był prawdziwą huśtawką nastrojów. Podopieczne Stefano Ravaniniego prowadziły już 2-1, ale Amerykanki doprowadziły do tiebreaka. W nim biało-czerwone prowadziły 6-3. Ale później musiały bronić piłek meczowych. Ostatecznie wygrały po batalii na przewagi. Wcześniej przez Wcześniej przez sekundę wydawało się, że Amerykanki wyrwą nam ten medal. Biało-czerwone udowodniły, że wygranie w fazie interkontynentalnej nie było przypadkiem. Brąz wywalczony w Stanach Zjednoczonych świadczy o tym, że coraz śmielej dobijają się do światowej czołówki. Pokazywaliśmy, że już nie tylko się dobijamy do światowej czołówki, dopiero walczymy o wejście do niej. Ale potrafimy już wygrywać z potęgami. Nie jest oczywiście tak, że jedna wygrana na przykład z Chinkami coś nam zagwarantuje, bo możemy równie dobrze nie dać im rady w kolejnym meczu, tak jak to się stało w półfinale w Arlington. Czujemy jednak, że idziemy w dobrą stronę, zaznaczyła doświadczona środkowa. Polki nie będą miały zbyt dużo czasu na odpoczynek, bo przed nimi przecież Mistrzostwa Europy, a następnie kwalifikacje olimpijskie, w których ponownie zmierzą się m.in. z Niemkami i Amerykankami, z którymi rywalizowały w Arlington. Amerykanki grały w rundzie zasadniczej Ligi Narodów bardzo dobrze, przegrały tylko dwukrotnie w każdym meczu turnieju finałowego. Widać było, że liczą się małe szczegóły i że na najwyższym poziomie wszystko się może zdarzyć, czego najlepszym dowodem był nasz tiebreak. To pokazuje, że by częściej wygrywać z najlepszymi z drużynami na poziomie USA, musimy dalej wytrwale nad sobą pracować, zakończyła Agnieszka Korneluk. I tak tutaj właśnie to wyglądało. Co można podkreślić, nasze Polki faktycznie grały bardzo, bardzo dobry turniej, na bardzo, bardzo dobrym poziomie. Oczywiście nie wszystko było idealnie, no ale pomijając to, ten turniej jednak nam wyszedł, tak? Co będziemy ukrywać? Polki grały naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Wszystko tutaj wychodziło, potrafiliśmy właśnie wygrać ze światowymi tutaj potęgami światowego formatu. Oczywiście jeszcze nie do końca wszystko szło w dobrą stronę, ale ja myślę, że im będą przychodziły coraz bardziej w to doświadczenie. Najbliższe lata będą już coraz lepsze w wykonaniu właśnie Polek. Bo ja myślę, że to jest tylko kwestia tak naprawdę czasu. Polki mają to w zasięgu, Polki to mogą zrobić i Polki dobrze grają, tak, w siatkówkę. Mam nadzieję, że będą dążyć po kolejne sukcesy, po kolejne laury. Wszystko tutaj się będzie się miało w jak najlepszym porządku. Oczywiście bardzo, bardzo na to liczę.
I mam nadzieję, że będę tego świadkiem w najbliższych latach, oglądając siatkówkę. Bo Polki są tutaj w stanie naprawdę zaskoczyć. No Polki to jest jedna klasa sama w sobie. Co tutaj mówić. Mam nadzieję, że będą wygrywać mecz za meczem, że to tutaj się wszystko dobrze ułoży. A wam dziękuję za odcineczek. Mam nadzieję, że się wam odcinek spodobał kolejnego dnia maratonu. I do następnego. Siemano i cześć!